Kilka spędzonych wspólnie godzin po tylu latach, bracie, ja uważam za pozytywne, no bo gdzie zabrać brata, jak nie nad wodę?
No właśnie.
A twoje wrażenia? Tak na gorąco jeszcze, póki na łowisku?
Wszystko było super, bardzo fajnie, że miałem okazję z bratem starszym swoim dzisiaj na parę fajnych godzinek pojechać na ryby, na rybki, sobie połowić rybek, złapałem karpia, to tego nie myślałem, że tyle w ogóle złapię. <laughs> To ważne i czy głos ma.
Wyczyścimy widzów, dobra, jedziemy.
Proszę, proszę. No, ładnie, dobra.
Z kanału, ciepłego kanału Elektrowni Dolnej Odry witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym będzie coś, czego jeszcze nie widzieliście. Zobaczycie, poznacie mojego brata i walkę, wędkarską walkę, którą przeprowadzimy tutaj wspólnie na tym kanale, łowiąc na drgającą szczytówkę. Jakie zasady, jaka taktyka, wszystko dowiecie się oglądając ten film, na który Was serdecznie zapraszam. To jest kijek dla Ciebie na dzisiaj.
Dziękuję.
Niech Ci służy, niech łowi. Powiedz tutaj widzom, ile razy tak naprawdę byłeś na rybach?
W całym życiu dosłownie no parę razy tylko, no bo co, jak byłem mały z bratem parę razy tylko i
Kuba mieszka w Stanach Zjednoczonych od, można powiedzieć, lat 13.
13 lat, dokładnie.
Tam u Was łowią ryby?
Łowię, nawet w stanie, gdzie żyję, popularne, ale ja nie łowię nigdy.
Popularne podobno te łososie, tak? Łososie i pstrągi.
Tak, tak.
To będzie kiedyś okazja brata odwiedzić, to nagram dla Was film z Colorado.
Tak.
Na tą chwilę jesteśmy w Polsce. I chcę tutaj brata leciutko chociaż zarazić, pokazać. Mam nadzieję, że jakaś rybka będzie współpracować. Mamy po jednej wędce, żeby było sprawiedliwie. Łowić będziemy na kukurydzę, bez żadnych robaków. Chodzi o zabawę. Miło spędzony dzień. No i co, bracie, mamy do pogadania.
Dokładnie, no.
Tyle żeśmy się nie widzieli, nie?
Dokładnie, no.
I tak, Kuba, po puszce kukurydzy i po połówce naturalnej kolby, tak? To jest taka kukurydza, która jest grubsza, troszeczkę twardsza. Ona ma selekcjonować w razie by drobnica jakaś brała. A na tą drobnicę, nie? To proszę cię bardzo.
Tak, no. Dzięki.
Ja mam taki sam zestaw na dzisiaj.
Tak.
Bardzo prosta sprawa. Do tego ładujesz zanętę, mocno ją ubijając, bo nie ma buba dna, dna pogubiłem, bo powinno być dno, ale dna pogubiłem, więc to nic, będzie nam po prostu wabić szybciej rybkę.
O, nie ma, no.
Czyli ładujemy to do pełna, a na haczyk ziarno lub dwa ziarna kukurydzy. No i rzut po rybę.
Jest elegancko, kurde.
To co? Jedziemy z tematem.
Jedziemy, no.
Tak, otwórz kabłąk teraz sobie.
Tak?
No. O. I rzut po rybę. Łapiesz palcem teraz.
Tak.
Otwórz kabłąk drugą ręką.
Tak.
Pamiętaj, żeby otworzyć, no. I w momencie, jak będziesz już szczytówką w kierunku wody, jak ona już będzie wylatywać tobie tak, cała ta przynęta z koszykiem, to puszczasz z palca, żeby poleciało.
Dobra.
Dobra, druga próba. No, elegancko. Teraz zamknij i połóż wędkę o podpórki.
Tak.
Połóż wędkę o podpórki.
Co, za daleko czy trochę za...
Wiesz co, to ja ci pokażę trochę wyżej, żeby było lepiej szczytówkę widać.
Dobra, dobra, dobra.
I teraz musisz trochę naprężyć, podkręcając kołowrotek lekko.
Tak.
O, jak się napręży, widzisz, naprężyła się szczytówka.
Ładnie, no.
Jest naprężona.
Widzę.
I teraz, jak wygląda branie? No myślasz się pewnie. Jak będzie ryba brała, to ta szczytówka nie będzie tak się zachowywała jak w tej chwili, że stoi.
Będzie...
Wiatr jak ją kołysze, to też zauważysz, bo inaczej wiatr kołysze, a branie jest zazwyczaj agresywne, więc będzie szarpać nią. Będzie pociągać, będzie drgać.
Pewnie.
Będzie coś po prostu się na niej działo innego niż w tej chwili. No i gdzie tutaj sprawiedliwość, powiedzcie moi mili, gdzie tu sprawiedliwość? Brat sobie już siedzi, brat sobie już łowi, zaraz pewnie będzie holował, a Buba nawet kija nie rozwinął jeszcze. Ale fajnie, fajnie. Mam mobilizację, jest przyjemnie, ten wiatr jest dosyć spory, aczkolwiek jest ciepło. To powoduje, że liczymy tutaj na jakiegoś fajnego karasia, może lina, może podleszcza. Przekrój ryb, jak dobrze wiecie, jak znacie filmy z lat tego kanału, to tutaj przekrój ryby jest dosyć spory, więc naprawdę może się przez te 3-4 godzinki, które planujemy tutaj zostać, coś ciekawego wydarzyć. O, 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 siedzi.
O, o. Norbi coś złapał.
O, karaś ładny. Mamy to, ale karach piękny.
Ładny, no.
Piękny karach.
Proszę bardzo.
Ładna, ładna, bardzo. Spora.
Dobra, wrzucimy wszystkie ryby do siatki, potem na koniec pokażemy jeszcze. Takie ryby lubimy łowić już. O, Kuba! Czekaj, czekaj, bo u ciebie branko, zobacz.
Coś się bierze, no.
Daj mi tą kamerę i podchodź do wędki. Poczekaj, co tu się dzieje? O, dawaj, zacinaj.
O.
Poczekaj, poczekaj chwilkę, ja ci powiem. No, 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 dawaj, dawaj, do góry, do góry, mocno, do góry. Mocno. Siedzi? Chyba tak.
Zobaczymy, co będzie.
Nie ma.
Aj.
Nie. Aura się lekko poprawia. Wiatr też jakby odpuszczał. I to wszystko powoduje taką od razu przyjemniejszą aurę do siedzenia. Przyjemniejszą taką... Jak, Kuba, wrażenia twoje po pierwszych godzinach wędkowania?
Spoczko, bardzo fajnie. Złapaliśmy jedną rybę, nie? Jak jakiś ten nam pokazał.
Tak, no na razie jeszcze nie złowiłeś żadnej ryby, ale to się zmieni.
Ani jednej, nie, ale...
Wierzę głęboko w to, że to się zmieni.
Mhm.
Nie zdążyłem włączyć kamery, a tu proszę. Pierwsza zdobycz, gratulacje, Kuba.
Mhm.
Kuba i jego pierwsza zdobycz.
Dosłownie.
Pierwsza w życiu?
Pff, od bardzo, bardzo długo.
Od bardzo, bardzo dawna.
Mhm.
Co będzie?
Będzie nowe widełko znów?
Jakie widełko?
Nowe wideo będzie znów nowe?
Z tego wyprawy?
Z tej wyprawy?
Pewnie, że będzie. Brachol się pyta, czy będzie film z tej wyprawy. No takiego karasia to kurczę na pewno będę się chciał pochwalić i wam pokażę, tym bardziej, że zimową porą na rybach za często jak prawie wcale nie bywamy, a fajnie coś obejrzeć. Na pewno fajnie coś będzie dla was obejrzeć, więc materiał zostawiam z tej wyprawy na zimowe, długie wieczory i odliczamy już do kolejnych ciepłych dni, żeby na tą wodę wyruszyć.
Mhm.
Dawaj, do góry, mocno, zatnij.
Ależ Kuba ma rybę. Powoli, powoli, nie tak szybko, powoli. Powoli, powoli. O tak, spokojnie. Spokojnie, bo ładna jest. Spokojnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Karpik. Poczekaj, poczekaj, razem podbierak. Pomału, pomału. Niżej kija troszkę, niżej kija, niżej kija troszkę.
Dobra, dobra.
Jest, mamy. Dobra, karpik.
Uuu.
Kuba, karpia złowiłeś.
Kurde.
Normalnie szacun. Nie zdążyłem kamery, ale wędkę ci wciągnęło do wody, co?
Ty, słuchaj, prawie wędkę, jakbym szybko nie działał, to by wędka by poszła cała w wodę.
Ekstra, braciak. Szacun dla ciebie. Ja jestem pan karp. Rosnę w siłę. I jak tu przyjedziesz, Kuba, za 10 lat do Polski, to ja będę już ważył tyle kilogramów, że zobaczysz, jaką ci walkę zafunduję na wędce. <laughs>
Ładnie. Mhm.
Co tu się dzieje? Słuchajcie, to naprawdę niesamowite rzeczy. Brania są. Nęcimy tylko i wyłącznie kukurydzą z puszki. No i podchodzą, podchodzą rybki. No to jest naprawdę super sprawa, super niedziela, piękna niedziela. O, zobaczcie. Już bije. Już bije u Buby.
O, już. No.
Bo Kuba tutaj jest akurat w warsztacie.
Warsztat.
Kuba w warsztacie teraz.
Ładnie.
A u Buby już bije. Zobacz, zobacz. No.
Dobra, ja rzucam.
Po braniach widać od razu. Kubie jak wędkę wciągało, że to karpik, a krąpiowaty to... O, widzicie, taka odległość.
Okej, jeszcze mam ten rzut, mógł sobie poprawić, ale...
Popatrz chwilę na szczytówki, ja idę ten. Kuba, branie masz stąd widzę.
To.
Zacinaj.
Dobra.
Czekaj jeszcze, czekaj. Dobra, dawaj.
O. Idę. Czuję, czuję, czuję. Patrz teraz, no.
I co teraz?
I kolejna.
I kolejna!
Jaka to jest, Norbi?
To jest krąp.
Mhm. No i rzucam jakieś, zobaczymy.
Tak, na wprost. Pójdź na wodę, gdzie chcesz rzucić. I wyjmij wędkę sobie w dłoniach i tam sobie rzucaj. Pyk. O, nie puściłeś, panie palca.
Dobra, to chyba. Ale chodź, tym razem dobrze założyłem te.
A wypadło z towaru trochę. No dobra, rzucaj. Dobra, zamykaj.
Mhm. Okej, patrzę.
No i u ciebie i u mnie. I u ciebie i u mnie. U mnie to będzie do cięcia.
Może się nasze zderzyły, co? Nasze te.
Nie, nie, nie. Ty rzuciłeś w prawo bardziej. U mnie krąp bierze, już widać. Puka, puka. Duże ziarno kukurydzy jest założone, więc będziemy czekać, aż może zdecydowanie i to podgryzie. O. No zobaczymy. Czy da radę połknąć to ziarno duże, czy nie. Kuba, co byś chciał ciekawego powiedzieć widzom? Może coś o Ameryce?
No. Ameryka, Ameryka, no też kraj, nie?
Kuba, dawaj, Amerykę masz na kiju teraz. Dawaj do cięcia już ją. Poczekaj, podejdź sobie do wędki, bo tam już ładnie się działo.
Amerykę mamy.
Jeszcze, no, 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 dobra, czekaj, czekaj.
Czekam.
Czekaj, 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 dobra, dawaj, mocno. Mocno. O, ale ładna.
Będzie, będzie.
Będzie?
Chyba. Tak?
Coś tam holujesz. Powoli. A, krąpik.
Zwykły krąpik.
Zwykły krąpik, tak. Czyli nie jest to Ameryka na wędce.
Chyba nie, będzie jak Kanada.
<laughs> Mamy Kanadę. Mamy Kanadę, a tu obok? A tu obok u Buby? Macedonia. <laughs> Południowa.
Mhm. Chyba Rosji się nie będzie, co?
Rosji? Nie.
Olbrzymiej.
Rosji nie będzie, bo dzisiaj mamy małe, małe haczyki, małe przynęty. Znaczy może będzie, ale czy wyciągniemy?
No.
No dawaj, dawaj. Dawaj, pani Macedonio. Dawaj! Siedzi. Siedzi.
Nie siedzi.
Nie, nic?
Nie siedzi. Zobacz, ja nie mam nic, Kuba ma rybę. Czyli teraz jest remis gdzieś mniej więcej w naszym pojedynku. Braci. Nie remis, przepraszam.
Myślałem, że
Karp jest za 10, tak, tak, nie, to nie ma, to już przegrałem. Jak karpia nie złowię, to przegrałem.
Mhm.
O. No, a drugą ręką haczyk wyciągnij.
Co ona gada?
Gada tak do ciebie. Siema, siema Ameryka. Dlaczego nazwałeś mnie Kanadą?
<laughs> Wrzucamy?
<laughs> No jak? Do wora.
Do wora.
Menu? Po swojsku. Trzymaj, brachu.
Dzięki.
Sucha, podsuszana. Ogórasa zjadłeś już?
Zjadam.
Małosolny, jak? Dobry był? Taki sobie. Ale całego żeś wrzucił, to chyba smakował. Kiełbasa podsuszana. Brat mówi, że smakuje jak gruby kabanos. <laughs> O Kuba! Ale branie masz.
Dobra. Wiedziałem, że jak będę miał coś w ręku, to...
Tak, zawsze jak jest jedzenie, to jest branie. To jest standardowe. Nie, tam je branko. Tu je branko.
Akurat jak ja sobie zawsze ten, to sobie bierze.
Bolki ganiają przy brzegu. Tutaj Kuba na warsztat wjechał.
<laughs> Warsztat. Tak jest.
A tu je branko. Krąpie, krąpie i jeszcze raz krąpie.
Możesz jeszcze na kamerze pokazać, że jesteśmy jeszcze na live do tego.
No już pokazałem.
A no.
Tutaj pozdrawiamy, tak. Pozdrawiamy obecnych na live, jak również osoby, które będą oglądały retransmisję.
Mhm.
Półtorej godzinki trwała transmisja na żywo, za którą bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy. Miło było z wami jak zawsze porozmawiać. Ale jak zawsze również, kiedy to Buba włącza transmisję na żywo, ustają brania. No i kurczę, na tej transmisji za wiele ryb no nie pokazaliśmy, ale najważniejsze było to, żeby pogadać, żebyście poznali mojego brata, który po kupę, kupę latach, 7 latach przyjechał do Polski wreszcie.
Bardzo miło, bardzo miło było.
Wyjeżdżał jako młody dzieciak, teraz zobaczcie, facet już duży, więc no tak to bywa. Włącza Buba transmisję na żywo, ryby przestają brać. Jaki z tego wniosek?
Mhm.
Tak, nie? O. I wypuszczamy rybki. Hop. Proszę bardzo. Widzisz wszystko?
O, karp teraz, tak?
Tak.
Połóż sobie najlepiej na wodzie.
O.
O, tak.
Aż ty.
Karp? Poszedł.
Ten mały. Teraz chyba ostatni, nie?
No jeszcze tam jest kilka. Kilka ryb nam się udało złowić.
Jeszcze.
Płotka, jeszcze karaś.
To mnie chapnie może, czy nie?
Nic się nie chapnie. Śmiało. Połóż sobie siatkę i odwróć ją do góry nogami, to one wyskoczą. Kuba.
Tak, tak, nie?
Tak, no. Ale niżej wody, niżej wody, żeby tak nie upadły.
O.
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 O właśnie.
Proszę bardzo, no.
Pięknie. Odpływają.
No, karpia złapałem.
Jak wrażenie, Kuba?
No, dobra, bardzo dobrze. Super. Mhm.
Wprowadza.
Oj, kurde, co będzie?
Siedzi?
Siedzi. Uważaj, bo...
No, zwijaj.
O kurde, tu mi się ten...
Aha. No zwijaj, zwijaj.
Maria Boska. Poszło?
Nie wiem, masz rybę? Nie.
Czuję coś.
Czujesz rybę?
Czuję naprawdę, ale to może być tylko ja. Zobaczymy za sekundkę.
Nie, coś ma.
Coś mam, naprawdę.
O, powoli, powoli. O, jest. Patrz. Krąpia masz, Kuba.
Kolejnego krąpia, no.
Czekaj, trochę niżej. No to na sam koniec, bracie. Tadam!
Krąpie, tak?
Krąpik, tak, ale zawsze rybka. Podnieś wyżej.
Fajnie, no.
Odepnij, Kuba. No weź, odepnij. Odepniesz?
No dobrze, ale muszę pierwszą. Tak, o. Dobra.
Odepnij w myśl zasady ręka rybą śmierdzi.
Ty.
Ale ze mnie brat, nie? Mówi, Buba, odepnij mi.
Gada.
Gada do ciebie, tak.
Aż ty nie da.
Jakieś pytanie ci zadał. Kiedy wizy zniosą do Ameryki?
Jezus.
No, słyszysz, jak gada? Co prezydent to obiecuje? Że zniesiecie wizy.
I do góry. I jest, pięknie, Kuba.
Ładnie.
Poszła.
Poszło.
Brawo ty.
Super.
Brawo, brawo. Brawo dla Kuby. Łapka w górę dla Kubusia.
Teraz fajnie.
Teraz co, zwijamy już, tak?
Powoli zwijamy, no czekaj.
Czy jeszcze raz chcesz rzucić?
Ja już jestem okej.
W sensie?
Że nie.
Już nie chcę rzucać?
Nie, już powoli.
Wystarczy na dzisiaj?
Starszy na dzisiaj.
Pizza z transportem na łowisko? Przepiękny karp koi, który zawrócił do Was, moi mili, aby przypomnieć Wam o zrzutce, która jest zorganizowana na nową kamerę w celu poprawienia jakości nowych filmów. To tylko namiastek tego, co zobaczycie w kolejnym filmie nagranym już w 2020 roku.